Dzisiaj ostatni dzień Adwentu, a to znaczy, że dzisiaj nasze naprawdę ostatnie spotkanie. I chciałbym po tych trzech tygodniach wspólnego spotykania się do czegoś się wam przyznać. Mianowicie cały ten pomysł Boga, nocnego złodzieja, to myślę, jak część z was się domyśliła, to jedna wielka lipa. Nie jesteśmy żadną własnością szatana. Nie jesteśmy, nawet jeżeli jesteśmy grzeszni, własnością złego, własnością jakiejkolwiek rzeczywistości na tej ziemi, tylko wszyscy jesteśmy własnością Jezusa. Od tego dnia, kiedy przyszedł na ziemię, kiedy wszystko, co ludzkie, stało się Jemu właściwe, kiedy wziął to wszystko na siebie, od tego dnia jesteśmy Jego własnością. I cokolwiek nam mówi, że tak nie jest, nasze grzechy, nasze słabości, może ludzie, może nawet zły, nie wierzmy w to. Dzisiaj wieczorem zaczynamy świętowanie tego, że jesteśmy własnością Pana Boga, że On nas zagarnął już dawno temu i nic nas nie wyrwie z Jego ręki. Trzeba nam pamiętać o tych słowach świętego Pawła. Ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani jakiekolwiek moce i władze na tej ziemi nie są w stanie nas wyrwać z ręki Boga. Jesteśmy Jego własnością i właśnie o tym są te święta. Skoro to jest nasze ostatnie spotkanie, to trzeba zrobić jeszcze dwie rzeczy. Trzeba podziękować i trzeba życzyć. W tym pierwszym, to to, że Panu Bogu dziękuję, to jest jasne, ale to sam sobie z Nim pogadam i opowiem Mu o wszystkim, co widzę i co zrobił w tych rekolekcjach i za co będę Mu dziękował. Ale chciałbym przede wszystkim podziękować Wam za to, że Wam się chciało przez te tygodnie wspólnie spotykać, słuchać Słowa Bożego, ale też przede wszystkim za to, że tak szeroko i w takie tysiące ludzi przekazaliście te rekolekcje. Chciałem bardzo podziękować Andrzejowi Sobczykowi i Glorii dwadzieścia cztery, dzięki którym te rekolekcje mogły się odbyć. Bardzo chciałbym podziękować Marcinowi, który stoi tam z tyłu za obiektywem i który te filmiki dla Was kręcił i potem je składał. Bardzo, bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy się w jakikolwiek sposób do tych rekolekcji przyczynili. A życzyć bym chciał bardzo prostej rzeczy. Niech w te święta, niech w te dni, kiedy wspominamy ten dzień, kiedy staliśmy się własnością Chrystusa, niech ta prawda dotrze na serio do Was. Żebyście wiedzieli, że cokolwiek się z wami dzieje, cokolwiek wam się przydarza, jakkolwiek może czasem jest źle, jesteście w Jego rękach.
Że nic Mu się nie wymyka, że nic się nie dzieje poza Jego miłością, poza Jego miłosierdziem, poza Jego łaską. I bardzo proszę, żebyście te wszystkie życzenia i te dobre słowa przekazali swoim bliskim, żeby oni też o tym wiedzieli i w to uwierzyli. To jest już koniec. To znaczy, że możemy iść, bo wzeszło słońce, możemy iść do życia. Chrystus ma nas w rękach, a to znaczy, że niczego nam nie brakuje, niczego się nie musimy bać, więc po prostu idźmy do Niego. Panie Jezu, dzisiaj w nocy świętujemy Twoje narodzenie. Wspominamy ten dzień, kiedy wziąłeś nas na własność, kiedy całą ludzkość, każdego człowieka zabrałeś do siebie. Panie Jezu, proszę Cię, abyś tę łaskę, łaskę wiary w to, że jesteśmy w Twoich rękach, to przekonanie, że nigdy nas nie wypuszczasz z rąk, aby ono stało się w nas faktem, aby stało się w nas ciałem. Abyśmy bez względu na to, co się z nami dzieje, kim jesteśmy, jakie trudności mamy w życiu, nieustannie doświadczali Twojej opieki, Twojej obecności i żyli w przekonaniu, że Ty zawsze jesteś z nami. O to Cię prosimy, przyjdź dzisiaj, Panie Jezu.